A może zacznij wygrywać iPady, MacBooki, przejazdy Ferrari jako taki pre-launch, jako taki wstęp do bycia przedsiębiorcą. Brzmi dziwnie? Zapraszam.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Dziś temat, który może wydawać się niektórym nieco dziecinny, a ja uważam, że to jest świetny przedsmak i taki poligon doświadczalny do zarabiania dużych pieniędzy. I mimo że właśnie jadę dokończyć deala, który myślę, że proporcja do ilości pieniędzy włożonych i czasu zaangażowanego do zysku to jest jeden z lepszych deali w moim życiu, to dzisiaj pogadamy sobie o konkursach. O konkursach, ponieważ to jest coś, z czego się można śmiać. Zresztą te osoby, które się wychowały w latach 90., to wiedzą, że te konkursy wtedy były modne, dużo różnych było loterii, konkursów, jakichś na Polsatach, TVN-ach i innych. I konkursy mają chyba trochę taką słabą opinię i słabą wiarygodność i się nie dziwię. Zresztą jak byłem na Dominikanie, to tam potrafiła być jedna budka z warzywami, potem jeszcze jakaś taka mała piekarynka, taka, że przy drodze leżą bochenki chleba. I to jest na kilku kilometrach tylko takie dwie budki, a oprócz tego naliczyłem kilkanaście punktów lotto. Dlaczego? Dlatego, że w kraju, gdzie jest bieda, to loteria wydaje się jedynym sensownym wyjściem z tego świata do świata jakichkolwiek pieniędzy. To jest oczywiście bzdurą, bo tego typu loterie to szansa na wygranie jest żadna, no ale jednak jest taka mentalność, że jak nie potrafię zarobić, to może chociaż wygram. I ja o takiej mentalności stronię, bo to nie ma sensu. Natomiast wielokrotnie w życiu potrafiłem sobie wygrać coś, mimo że wtedy i wtedy miałem firmę i wtedy jeszcze robiłem jeden projekt i byłem w jakimś tam związku. Mając te 19-20 lat, przy okazji dużo wygrywałem. I co na przykład potrafiłem wygrać? Potrafiłem wygrać MacBooka, potrafiłem wygrać iPada, darmowe jedzenie w pizzerii. Kolega dla mnie wygrał bieg z pochodnią olimpijską w Londynie. Potem co tam jeszcze wygrałem? Byłem o włos od samochodu. Dużo rzeczy wygrałem. I to nie dlatego, że siedziałem dzień i noc i szukałem konkursów, tylko robiłem to totalnie przy okazji. I teraz To się wydaje dziwne, ale no znam jedną osobę, nie będę może mówił, kto to jest, bo ta osoba się może nie będzie chciała afiszować, ale znam jedną osobę, która ma taki zeszyt, taki segregator, gdzie tam są wszystkie deadline'y, jaki konkurs się zaczyna, kiedy, jaki etap, co trzeba zrobić. I ta osoba żyje z konkursów, żyje w taki sposób, że kiedyś wygrała auto, regularnie kilka razy w roku wygrywają jakieś wycieczki i w Polsce, i za granicą. RTV, AGD, różne sprzęty, to notorycznie widzę po prostu na Facebooku. Mam do sprzedania to, to, to i to. Cena rynkowa jest taka, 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 taka. Ja proponuję tak, tak, tak i tak. I to jest od lat, nie wiem ilu, 5, 10, nie no, myślę, że może nawet 10 lat to już trwa. I ta osoba wygrywa cały czas. Mój były wspólnik kiedyś tankował samochód i stwierdził, że jest tam jakiś, nie wiem, rejestracja paragonu, coś i wygrał pełny bak paliwa. I tak się jakoś ucieszył, a to jest gość, który naprawdę, no, ma pieniądze, tak? Zarabia, myślę, że dziesiątki tysięcy miesięcznie, tak lekko licząc. No to stwierdził, że dalej będzie brał udział w konkursie i jak był w konkursach i jak był w sklepie, no to po prostu kupował te rzeczy, które są z możliwością wygrania czegoś. Efektem było to, że po pół roku wygrał samochód. Owszem, czasem kupował po prostu 20 opakowań i wysyłał jakieś tam zgłoszenia, ale wygrał ten samochód Fiata 500. No i dobra, to wszystko brzmi i fajnie, i dziwnie jednocześnie. I teraz o co chodzi z tymi konkursami? Podam to na przykładzie mBanku, żeby dobrze to można było zrozumieć. Kiedyś był konkurs mBanku, który polegał na tym, najpierw był pierwszy etap. Pierwszy etap, który był niezależny od drugiego. Było napisz, co zrobisz na fanpage'u. Napisz, co zrobisz, jeżeli zacznie ci się przelewać. No i nagród było tam do wygrania, nie wiem, co było do wygrania, ale nagród było 80 chyba 5, a zgłoszeń było 27 tysięcy. Czyli szansa na wygranie, no, duża nie była. Ale na fanpage'u w przerwie między pracą a domem albo siedząc na kibelku, to byle kto może napisać odpowiedź na takie pytanie na fanpage'u. Więc takie konkursy z założenia nie mają sensu, no bo szkoda twojego czasu. Natomiast był konkurs, który polegał na tym, żeby zachęcić osoby do założenia konta w mBanku i dla osób, które poleciły minimum 5 osób, było minimum 5 osób, maksymalnie nie wiadomo ile, bo dla 10 najlepszych był drugi konkurs, gdzie było do wygrania auto.
W praktyce, a dla pierwszych 100 osób były iPady. W praktyce na kilka dni przed końcem konkursu osób, które poleciły te minimum 5, albo jakiekolwiek w ogóle osoby, minimum 5 to było chyba kilka, 3, a żeby polecić jakiekolwiek osoby, żeby wygrać te iPady, no to było chyba 16, a 100 iPadów było do wygrania. Więc dałem znać na takiej grupie na Facebooku, którą wtedy miałem, że hej chłopaki, hej dziewczyny, jak polecisz 5 kont, no to masz 99,9% szans, że to wystarczy, aby mieć iPada. Ja to zrobiłem w ten sposób, że po prostu oferowałem 50 zł za założenie konta, bo nie chciało mi się szukać. Wtedy już w wieku 20 lat miałem taką jakby mentalność, że warto może zainwestować coś w to. Więc ja poleciłem tam tych 14 kont. Mój kolega Paweł polecił dwa z dwóch jakby profili na dwie osoby, polecił po 5 osób. I finalnie kilkunastu moich znajomych poleciło te 5 kont, więc kilkunastu moich znajomych wygrało iPady. W większości ludzi zajmowało to pół dnia, niektórym dzień, może niektórym dwa. Te iPady kosztowały wtedy 1300 zł około, także wtedy to było pół dniówki lub dniówka pracy za 1300. U mnie to było tam, nie wiem ile, godzinę pewnie na to spędziłem, żeby wysłać do paru znajomych, którzy mi ufają, którzy mnie lubią i którym mogę zaoferować te 50 zł za założenie konta. I brałem udział w konkursie o samochód, no bo było tylko 10 osób finalistów. Trzeba było napisać, jaka osoba, jaka postać z bajek lub z filmów mogłaby korzystać z mBanku i dlaczego. No i finalnie w sumie miałem takie nieoficjalne drugie miejsce, nie idąc w szczegóły. Napisałem rymowankę o królu Julianie. No i właśnie, rymowanka to była. Bardzo mało osób się wysila w takich konkursach i to o to chodzi. Jeżeli trzeba napisać głupi komentarz, to 27 tysięcy osób pisze. Jak trzeba zrobić jakąś akcję, to już mniej. Więc tutaj tak naprawdę każda osoba, która poleciła 5 osób, miała iPada. Ktoś, kto się wysilił trochę bardziej, miał szansę 10% na samochód, co uważam, że jest super. Czyli inwestujesz dniówkę pracy, dostajesz iPada i zyskujesz po prostu 10% szansy na samochód. W praktyce jak masz kreatywność, to ta szansa jest pewnie 30, 40, 50%, bo w zależności od tego, ilu jest takich kozaków wymiataczy. My zrobiliśmy teraz, ja jestem teraz po drugiej stronie, bo zrobiliśmy taki konkurs, gdzie do wygrania była Dacia. Dacia Logan. Jeżeli nie widziałeś odcinku na Prima Aprilis, gdzie wcielam się w rumuńskiego przedsiębiorcę, który produkuje prostowarki do bananów, to zapraszam. Też dam linka poniżej. Ja w ogóle, a propos linków poniżej, mam taki pomysł, żeby napisać książkę o tanim luksusie, czyli jak korzystać z drogich rzeczy, jak dorabiać się drogich rzeczy, jak korzystać z drogich usług, jak budować majątek w taki sposób, że człowiek się cieszy życiem.
No ta książka jeszcze będzie trochę powstawać. Proszę bardzo, pani tu ładnie z wózeczkiem idzie. Ale jak chcesz, to zrobię listę taką oczekujących pod spodem i dostaniesz w pierwszej kolejności informację o tej książce. Nie wiem, czy zajmie mi to pół roku czy rok, bo jeszcze parę deali chcę zrobić, ale będzie od handlu czymś za 5 zł po grube inwestycje bez aż tak grubych pieniędzy. Dobra, wracając. Zrobiliśmy konkurs z Dacią. I polegało to na tym, że trzeba było na naszym live'ie, gdzie było 7400 osób w takim piku, napisać mądre pytanie. Osób było tyle, ale kiedy były pytania, to już było pewnie z połowę mniej. Ale trzeba było dodać mądre, ciekawe pytanie. I teraz ktoś, kto zna mnie i Maćka, wie, że my jesteśmy jajcarze, dlatego ja dzisiaj kolorowa bluza i luz blues. Maciek to też jest jajcarz i rzuca suchary i tak dalej. I właściwie, żeby pytanie było z jakimś jajem, dowcipem, było jedno takie pytanie. A mądrych pytań było trochę, ale było ich powiedzmy ze 30. Czyli jak zadałeś mądre pytanie, miałeś 3% szansy, żeby wygrać Dacia Logan wartą 25 tysięcy, bo to było auto używane. A jeżeli się wysiliłeś bardziej, no to jeżeli ty byś był na tym live'ie i się bardziej wysilił, to miałbyś jednego konkurenta, czyli szansę miałbyś 50% na wygranie tej Dacii. 50%. 50% na wygranie Dacii za 25 tysięcy. No fajnie, nie? I bardzo często tak jest, no co, jak wygrałem kiedyś darmowy dzień w Pizzy Hut, że mogę jeść ile chcę, no to pamiętam, że osób, które brały udział w konkursie na fanpage'u było 7, z czego trzeba było odpowiedzieć na jakieś pytanie w miarę kreatywnie. Ja tam lubię sobie porobić jaja, więc takich osób było 3, a nagrody chyba były 2. Więc tam szansa, że dostaniesz ten darmowy dzień w Pizzy Hut była no bliska 70% na przykład, tak? Więc do czego zmierzam? Do tego, że konkursy są super, bo w nich musisz nauczyć się być dobrym sprzedawcą, dobrym kreatorem. Więc jeżeli ty chcesz dzisiaj sobie zrobić fajny taki background do bycia przedsiębiorcą i chcesz się nauczyć, w jaki sposób przekonywać ludzi do swoich racji, czyli dlaczego twoja odpowiedź ma być numerem 1, dlaczego ty masz wygrać. Tak samo kiedyś wygrałem szkolenie z Robertem Kiyosakim. Też trzeba było napisać, dlaczego to ty masz dostać wejściówkę. Osób, które brały udział w tym konkursie było z 10, bo to był taki konkurs na last minute, dzień przed tym szkoleniem. Ja napisałem, że ja już mam kupiony bilet na pociąg, że już jestem gotowy, zwarty i że nawet jak nie wygram, to i tak przyjadę. Taki był wydźwięk tej odpowiedzi, no i to wystarczyło, żeby wygrać tą wejściówkę. A Robert Kiyosaki w Polsce nie jest codziennie. Jak znasz Roberta, który napisał książkę Kwadrant przepływu pieniędzy, no to wiesz, że w Polsce on raczej jest rzadko, bo on jest na co dzień ze Stanów, z Hawajów chyba konkretnie. Także takich konkursów było masę i naprawdę da się wygrywać tego typu rzeczy.
Kiedyś wygraliśmy, mówię wygraliśmy, bo to też Maciek, mój wspólnik, jeszcze wtedy brał w tym udział, właśnie MacBooka, też chodziło o polecanie kont. Wtedy było, to jest obecny T-Mobile usługi bankowe, ale wtedy to był Alior Sync, Alior Sync. I tam rozdawali 100 zł za założenie konta, więc łatwo było ludzi przekonywać i najlepsi ludzie w Polsce dostawali różne nagrody. Maciek miał pierwsze miejsce w Polsce, miałem drugie. Ale tam akurat ilości tych kont poleciliśmy kosmiczne, nawet nie warte może aż takiej pracy wtedy, ale wtedy też inaczej ceniłem swój czas. Teraz nie mam czasu na takie konkursy, no bo liczę każdą tą godzinę mojego życia w inny sposób. Natomiast jeżeli nie wyceniasz jeszcze tak tej godziny i wiesz, że statystyka zrobi swoje, to naprawdę da się na konkursach żyć i spokojnie możesz 5-10 tysięcy miesięcznie wyrabiać, tylko oczywiście czasem to będą 3 tysiące, a czasem 15, bo tutaj zawsze jest pewien element losowości, a z drugiej strony, jeżeli masz element losowości, to działa statystyka, czyli teoria wielkich liczb. Jeżeli rzucisz wiele razy monetą, no to jednak może ci wypaść trzy razy z rzędu reszka, ale docelowo wypadnie ci połowa razy orzeł, a połowa reszka. I potem jest z konkursem. Możesz 3 razy z rzędu przegrać, mimo że szanse miałeś 60%, ale potem na przykład 2 razy wygrasz, tak? Także wiem, że to jest niecodzienne, szczególnie jak ci to mówi przedsiębiorca, który ma te swoje firmy i zarabia dużą kasę, ale uważam, że konkursy to nie jest ani ujma, ani zły pomysł, bo one budują kreatywność, a szczerze mówiąc, gdybym ja miał mieć jakiegoś tutaj złego szefa nad głową albo siedzieć w domu i po prostu szukać fajnych konkursów i wygrywać, używając swojej kreatywności, pomysłowości, jakiegoś sprytu, to od razu bym szedł w te konkursy, bo to jest fajne. Tylko teraz tak, daję ci pewien kreatywny sposób na to robienie, ale ja widzę w tym pewne niebezpieczeństwo. Jeżeli ja o tym mówię, to to daję ci gotową jakby receptę, że masz brać udział w konkursach, wybierać te takie bardziej niszowe i gdzie nie ma konkurencji aż takiej dużej i robić to kreatywnie. Ale znowu, albo tą kreatywność czujesz, albo nie. Oczywiście kreatywność można w sobie budować, czyli rzeczywiście zmierzać do tego, żeby te pomysły wchodziły ci same, szczególnie kreatywność się bierze też z takich doświadczeń. Czyli im więcej wiesz, im więcej przeżyłeś, tym więcej faktów możesz skleić w całość. Czyli jak ja widziałem bajkę o królu Julianie, mogłem napisać rymowankę o królu Julianie i wygrać w tym konkursie mBanku. Znaczy na okaz w tym mBanku nie wygrałem, ale zwiększyć swoje szanse. Natomiast jeżeli Więc musisz mieć z założenia w miarę ciekawe życie, które polega na tym, że jesteś otwarty na ludzi, na bodźce, na wiedzę. Jeżeli jesteś bardziej introwertyczny, to bardziej na wiedzę z YouTube'a, na filmy. Doświadczasz, stajasz to fakt stajasz to w jakąś odpowiedź konkursową. Tak jak na przykład gość wygrał w tym konkursie mBanku, gdzie było 27 tysięcy zgłoszeń. Napisał, że gdyby zaczęło mu się przelewać, to płaciłby Krystynie Czubównej za czytanie SMS-ów. Więc to jest zabawne, tak? Ale trzeba pomyśleć w jakiś ciekawy sposób, trzeba wiedzieć, kim jest Krystyna Czubówna i dlaczego fajnie, gdyby czytała komuś SMS-y. Także w ten sposób trzeba myśleć. Jeżeli czujesz, że twoja kreatywność pozwala ci dowieść takie tematy, że tak powiem, no to ciśnij w te konkursy, rób. Ja jestem bardziej na etapie już tworzenia własnych konkursów i robienia na tym marki, biznesu, ale tak jak mówię, znaczy ja uważam, że w ogóle że to Dacię to zrobiliśmy bardziej dla fanu niż dla marketingu, bo tak jak mówię, no połowa szans, ktoś, kto wszedłby na ten live i znałby nasze flow, to miał połowę szansy na wygranie, 50% szansy na wygranie tej Dacii. Także to nie był jakiś tam super konkurs, który nam nie wiadomo jak zwiększył jakiś tam ilość osób na live, sprzedaż jakiegoś produktu czy czegokolwiek. To po prostu zrobiliśmy to dla fanu, bo z kolei mieliśmy dużą radość z robienia odcinku na Prima Aprilis. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Takich przykładów naprawdę myślę, że mógłbym mnożyć, bo tak jeszcze myślę, co wygrałem, ale wygrałem kiedyś bilet do kina, bo było chyba 5 biletów do kina do rozdania, 5 podwójnych wejściówek, a chyba 3 osoby, które brały udział w konkursie i konkurs polegał na tym, napisz, jakim autem chciałbyś jeździć z naszej kolekcji, bo tam jakaś firma samochodowa. Napisałem i wygrałem i wiesz co, nawet tych biletów nie odebrałem, bo szkoda było mi czasu, żeby iść, odbierać, już wtedy jakby to mi się nie kalkulowało, pewnie trzeba było jeszcze jakieś zdjęcie, nie wiem, gratulacje od prezesa, nie miałem na to czasu, ale sama żądza wygranej tutaj zdecydowała, więc wygrałem kiedyś przejazd Ferrari po torze, różne rzeczy, naprawdę i to było wszystko tak na wyrąbaniu, tak od niechcenia dodatkowo, tylko że miałem jakby taki radar, że trzeba szukać okazji w życiu i to każdych okazji. Czy nieważne, czy chcesz miłość swojego życia, czy chcesz zrobić jakiś handel, czy chcesz wygrać konkurs, czy chcesz zrobić jakiś poważny biznes, trzeba szukać niszy i po prostu wygrywać. Zatem jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą, to jest konkluzja tego filmu. Zatem wygrywaj zwycięzco, Hakuna Matata, wszystkiego dobrego, cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.